Wstęp książki Ismailia Kadarego Wypadek. Najnowsza powieść Ismailia Kadarego bez wątpienia zadziwi stałych czytelników. Okres komunizmu, choć wspomniany, nie jest pierwszoplanowy, podobnie jak sama Albania. Mówi się żartobliwie, że w całej jego twórczości nie ma ani bohatera, ani miłości. Temu twierdzeniu przeczy wypadek poświęcony głównie naturze relacji miłosnych. Para przeżywa długoletni, choć burzliwy związek, spada w przepaść i ginie w wyniku błędu kierowcy. Prowadzone jest śledztwo, które ma na celu odtworzenie ostatnich dni życia ofiar. U Kadarego jak zawsze niemożliwe jest ustalenie faktów. Realność wymyka się, zaciera albo przybiera formy sprzeczne z logiką. Nie chodzi tu o czysto ludzki subiektywizm, brak ciągłości wywodu albo odtwarzania faktów. Rzeczywistością jest coś innego. Żywi są tylko użytkownikami uniwersum i postrzegają jedynie zewnętrzność. Niekiedy rzadko, do banialności codzienności przenika cień wieczności. Z każdej tajemnicy zawsze coś mimochodem przedostaje się na zewnątrz. Z przeraźliwego magazynu, w którym bogowie przechowują najwyższą wiedzę, zakazaną rodzajowi ludzkiemu, prawdopodobnie raz na siedem, dziesięć albo. I wtedy jakby przypadkiem wiatr unosi róg zasłony, ślepe ludzkie oczy widzą przez jedną jedyną chwilę to, na co potrzebowaliśmy wieków. Nie oczekujmy powieści psychologicznej. Kadare nie analizuje uczuć, opisuje je poprzez bohaterów, którzy ich doświadczają, ale ich nie rozumieją. Wpadek podkreśla wagę stanów duchowych i doznań, które zmuszają bohaterów do podporządkowania się niewidzialnym prawom. Pociąg fizyczny, dominacja, uległość, poczucie winy, oziębłość nie wydają się jedynym echem dawnej przeszłości. Jesteśmy jak najdalej od doszukiwania się narzucających się przeżyć miłości postmodernistycznej. Istota ludzka pozostaje tajemnicą dla innych i dla siebie samej. Miłość irytuje, smuci, umiera. Kochanek opłakuje pierwszą ukochaną, kochanka boi się odrzucenia. Potem pojawia się widmo morderstwa.
Dziwności praktyk wymiany kochanków prezentowane są poprzez Wergiliusza i fragment opowiadania Don Kichota pod tytułem Opowiadanie o nieopatrznym ciekawskim. Kadare nigdy nie poruszył tematyki seksualności. W tej książce poświęca jej niespotykanie wiele miejsca. Jednakże erotyzm przybiera niepokojący wymiar archaicznych i tajemniczych obietnic. W uczuciowej edukacji młodej Roery niezbędne jest przyzwolenie starej cyganki na jej emancypację. Zbliżenie ciał jest jednak niełatwe, a rozebranie przybiera formę rytuału. Stosunek fizyczny prowadzi do nienaturalnej wymiany między kochankami, pewnego rodzaju odwróconego kazirodztwa, w którym krew rodu i krew obca przedziwnie zamieniają się miejscami. Akt seksualny jest sprawą trudną, seks między kochankami pozostaje czarną otchłanią, gdzie istniały inne prawa, podobnie jak pakt. Uważany za najwyższe narzędzie, zachowujący autonomiczność, zdolny jest przeciwstawiać się wszystkim katedrom i doktrynom, tak wielka jest jego przewrotna siła. Istota ludzka. U Kadarego jest nosicielem mitycznych genów między wiecznym powrotem a nicością. Para doznaje przeżyć archaicznych. On nadal spał, jakby się nic nie stało i podobnie jak tysiące lat temu położyła się do łóżka obok niego. Dlatego sen zajmuje tak ważne miejsce. Dlatego nie wywołuje zdziwienia zwykły motel zamieniony w mauzoleum. Śledczy posuwa się nawet do tego, że pyta ocalałego kierowcę, czy w chwili katastrofy słyszał